Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejny materiał, słuchajcie, o naszej wiatrówce, czyli Baikał MP61, a tak naprawdę tutaj o tym zespole mechanizmu spustowego, cylindra i tego portu listwy dosyłacza razem tutaj z tym gniazdem magazynka. Materiał, słuchajcie, kolejny poradnikowy, więc tutaj powiem parę rzeczy, co ja tutaj u siebie do tej pory zrobiłem, tym bardziej, że czekamy na razie sobie tutaj na te części, które są tutaj w dorobieniu, czyli korek, jeszcze parę innych rzeczy, czekamy na druki, więc tutaj spokojnie. Pierwsza sprawa, słuchajcie, pracę mechanizmu można poprawić i należy poprawić. I należy tutaj najpierw powiedzieć, na czym polega tutaj praca tutaj tego mechanizmu, żebyście zrozumieli, co tutaj tak naprawdę należy zrobić. Więc pierwsza sprawa jest taka, że ten mechanizm spustowy składa się tutaj z trzech elementów. Pierwsze jest to język spustowy, tutaj on jest cały z tworzywa sztucznego zrobiony. Drugi element to jest tutaj taka dźwignia, która ma tutaj tą śrubę ustawiającą nam drogę, jaką musi pokonać język spustowy, po to, aby podnieść tą dźwignię do góry i wpuścić tutaj ten element, czyli ten element, który tutaj bezpośrednio współpracuje z tłokiem. Pierwsza sprawa jest taka, że to jest element rozbieralny, ten mechanizm spustowy, i słuchajcie, rozbieranie tego elementu spustu zaczynamy tutaj od wybicia tego pinu tutaj pierwszego i wybijamy go tutaj od tej strony, on sobie tutaj pójdzie w dół. Tutaj znajduje się taka duża metalowa jedna i druga jakby blokada, jakby port dla tego sworznia, który tutaj pracuje, utrzymuje te elementy w jednym miejscu. Tutaj jak widzicie jest tak trochę zeszlifowane, nie wiem, czy wszystkie te wiatrówki tak mają, ale tutaj ten element metalowy jest naprawdę duży i on właśnie tutaj nam stabilizuje pracę tutaj tego sworznia, który trzyma właśnie te wszystkie dźwignie. Dodatkowo pamiętajcie, że pod każdą z dźwigni znajduje się jedna sprężyna, czyli mamy trzy elementy i trzy sprężyny i pamiętajcie o tym, aby tego nie pomylić. Czyli jeżeli rozbieramy jeden element, czyli wybijamy sobie tutaj ten sworzeń, wyciągamy go tutaj częściowo, tak tylko żeby można było ściągnąć tutaj ten element, jego wyciągamy razem z tą sprężyną i sobie odstawiamy na bok. Kolejnym elementem, czyli tutaj będzie wybicie tego sworznia, wyciągnięcie języka spustowego ze sprężyną także na bok i oczywiście wyciągnięcie tutaj tej dźwigni, tego największego elementu także na bok. Kolejną rzeczą, jaką tutaj zrobimy sobie, słuchajcie, będzie oczywiście wypolerowanie. Tutaj nic nie szlifujemy, tylko polerujemy tak naprawdę te elementy tutaj współpracujące, czyli tak jak tutaj widzicie, Na tym dużym elemencie, ja postaram się go tutaj Wam pokazać, znajduje się tutaj jedna płaszczyzna, czyli tutaj ta płaszczyzna, ja tutaj wypolerowałem na lusterko, i druga płaszczyzna, czyli ten ząb dookoła po prostu z tej strony także zrobiłem na lusterko, ponieważ te dwie płaszczyzny, one tutaj współpracują nam z tłokiem. Fajnie byłoby, gdyby one się tutaj gdzieś nie przycinały, tylko żeby ta dźwignia po prostu ześlizgiwała nam się tutaj z tych nacięć w tłoku. Czyli to, co Wam wcześniej pokazałem, tam w tłoku zaokrągliłem taką jedną płaszczyznę właśnie po to, aby tutaj właśnie to dosyć fajnie współpracowało. Drugim elementem współpracującym tutaj metalowym ze sobą jest to, że słuchajcie, ta dźwignia będzie tutaj próbowała nam się dostać w to położenie. Czyli ta dźwignia po prostu, nie wiem, czy tu mi wyostrzy, będzie próbowała się tutaj znaleźć w tym położeniu. Tak to wygląda. Więc tutaj te elementy, czyli tutaj to czoło, tą krawędź i tutaj tą pod spodem także należy po prostu spolerować i to powinno już tutaj nam troszeczkę pomóc. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, wybijamy sobie tutaj te dwa piny, polerujemy te wszystkie płaszczyzny, które Wam pokazałem. Ja sobie dodatkowo tutaj wkręciłem tą śrubkę, ponieważ dzięki temu język spustowy ma trochę krótszą drogę do tego, aby po prostu zwolnić, podnieść tutaj tą dźwignię i wtedy dzięki temu ten element będzie mógł dostać się pod spód, czyli zwolnić tutaj zatrzask po prostu tego tłoka. Więc tak to wygląda. Oczywiście te sprężynki tutaj małe także można, słuchajcie, tutaj spolerować w taki sposób, aby one też miały te czoła obrobione. Po prostu wszystko jak już robimy, to róbmy to tak, żeby było dobrze. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jaka tu jest, to jest taka, że tutaj ta dźwignia, ona tutaj bardzo mi uciekała na boki. Nie wiem, czy to tak ma być, to raczej nie. Lepiej, żeby ten mechanizm spustowy, on pracował w tych płaszczyznach, które są przyjęte, a nie takie, które są wymuszone bądź wynikają ze złego jego zrobienia. Więc ja tutaj pomiędzy tą dźwignię, język spustowy, bo one tutaj, jak widzicie, siedzą na jednym tutaj tym sworzniu. Wsadziłem sobie podkładkę z brązu. Mam tutaj takie podkładeczki, taki zestaw podkładek sobie kupiłem na AliExpress. I tutaj taką małą podkładeczkę sobie dałem o grubości 0,6 mm. Oczywiście musiałem ją tutaj w środku powiększyć ten otwór, tak żeby na ten po prostu pin tutaj to weszło, na ten sworzeń. I sobie taką właśnie podkładkę umieściłem pomiędzy tymi dwoma elementami. Jeżeli ta podkładka, słuchajcie, będzie za duża, dacie za grubą podkładkę, to tutaj nie będzie miejsca na to, żeby ten język pracował, ta sprężyna przestanie go odbijać, a dodatkowo możecie uszkodzić tutaj ten element, ponieważ ta ścianka jest cała z ABS-u i Za duża podkładka i wbicie na siłę tego pinu z powrotem spowoduje to, że ten ABS po prostu może Wam tutaj pęknąć albo może się po prostu rozejść na boki. Więc chodzi tylko o to, żeby wybrać ten nadmiar luzu, bo tu zawsze, słuchajcie, musi być jakiś luz. Chodzi o to, żeby wybrać ten nadmiar luzu, żeby tutaj ta dźwignia, ona nam tutaj dobrze współpracowała z tą dźwignią. Ponieważ tak jak widzicie, ta dźwignia, nie wiem, złapie mi ostrość, nie złapie. Ta dźwignia tutaj, tak jak widzicie, ona jest, ten element jest wypolerowany, wyszlifowany w odpowiednim miejscu i chodzi właśnie o to, żeby właśnie w tym odpowiednim miejscu ta współpraca tych dwóch elementów następowała. Więc tak to wygląda, więc tutaj, słuchajcie, to możecie rozebrać. Słuchajcie, dodatkowo w paczce znalazła się mała śrubeczka, przepraszam, mała sprężynka, która no nijak nie pasuje mi tutaj do żadnej długością. Rozmiar tej sprężyny jest ok, średnica i ten sam, można powiedzieć, skok, natomiast jest zupełnie inna niż te trzy, które się tutaj znajdują, więc <laughs> nie wiem tak naprawdę, do czego ta sprężynka się znajduje. Tu są jeszcze dwie sprężynki, tutaj ta i ta, ale one są długie. To są długie sprężyny, natomiast ta sprężynka dodatkowa jest, nie wiem, ma gdzieś około maksymalnie 2 cm. Więc tak to wygląda. Tyle o języku spustowym, więc tutaj nie bójcie się tego po prostu demontować. To te dwa piny spokojnie można wybijać. Pamiętajcie, pierwszy wybijamy ten pin tutaj w stronę tych metalowych podkładek, później wybijamy ten pin. Wszystkie części osobno, tak żebyście nie pomylili sprężynek, która jest od czego, ponieważ te wszystkie trzy sprężynki, jakie się tu znajdują pod tymi trzema elementami, mają różną po prostu długość. Druga sprawa jest taka, słuchajcie, ta blokada tutaj języka spustowego ma tak naprawdę dwojaką tutaj pracę. Pierwsza sprawa jest taka, że pierwszy pierścień mechanicznie blokuje nam możliwość tutaj zwolnienia tej blokady tłoka, czyli ona tutaj podchodzi nam pod tą dźwignię, czyli nie ma takiej możliwości, żeby ten tłok poszedł głębiej. Znaczy ta dźwignia poszła głębiej, natomiast druga część blokuje nam tutaj podstawę tego języka spustowego, czyli on tutaj, o, tak jak widzicie, to ten język i ten język spustowy już tutaj dalej nie pójdzie, więc tak to wygląda. Natomiast tutaj ta dźwignia, ona blokowana jest, ona jest non-stop zablokowana, chyba że pójdzie sobie do góry. Jak pójdzie do góry ta dźwignia, wtedy tutaj nam się robi takie okienko.
Wtedy nam się tutaj robi takie okienko i język spustowy może pracować na całej swojej głębokości. Więc tak to wygląda. Jeżeli tutaj dźwignia przeładowania nie jest zamknięta tutaj na ten pin, który nam wystaje z tym grzybkiem, nie podbija tego nam do góry, to mimo tego, że tutaj tą blokadę mamy zwolnioną, ta blokada nam trzyma i tutaj nie padnie strzał. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o mechanizm spustowy, warto tutaj to zeszlifować, spolerować, tak żeby to fajnie nam pracowało. Kolejnym, słuchajcie, elementem, który tutaj nie jest w ogóle zaznaczony na tym rysunku technicznym, to jest właśnie tutaj ten element. Czyli tutaj jest ta śrubka, ona tutaj nie jest zaznaczona w ogóle jako ten punkt. On nie jest tutaj w ogóle zaznaczony jako element, co ciekawe. Ja też wcześniej nie zauważyłem, znaczy zauważyłem, że to jest, że tutaj znajduje się ta śrubka, ale myślałem, że to jest po prostu atrapa śruby. Tym bardziej, że próbowałem to rozkręcać za pomocą, słuchajcie, dużego krzyżaka. Niestety ją troszkę tutaj zniszczyłem i sobie odpuściłem. Natomiast przeglądając taki sklep super wiatrówki, zobaczyłem, że ten sklep ma takie, słuchajcie, śrubkę plastikową po prostu, z tworzywa sztucznego. No i wpadłem na pomysł, że to musi być tutaj ten element i dużym śrubokrętem płaskim udało mi się to odkręcić, bardzo dużo trudu mi to, już myślałem po prostu, że zniszczę ten korek, bo to jest taki korek z tworzywa sztucznego. Myślałem, że to zniszczę, natomiast tutaj, słuchajcie, po odkręceniu tego mamy dostęp do tego tutaj portu, przez który ucieka nam powietrze, przez które wtłaczane jest tutaj to powietrze do lufy. Co należy tutaj zrobić? No słuchajcie, ja to powiększyłem. Czyli dremel, tu mam taką końcówkę dremela z takim, można powiedzieć, pilnikiem diamentowym. Słuchajcie, tutaj średnica tego otworu jest około 3, ponad 3 mm. Ten element ma 3,1, więc on tutaj wchodzi, delikatnie ma troszkę więcej luzu, więc jego tutaj od góry wsadzamy i tutaj zaczynamy szlifowanie po prostu za pomocą tego dremela, tą końcówką po prostu powiększamy sobie tutaj ten port. Ja go powiększyłem, teraz będzie miał, nie wiem, na pewno mniej niż 4 mm ten otwór na pewno, ale coś 3,7, 3,8 na pewno ma, więc delikatnie można powiedzieć o 1,2 mm powiększyłem sobie po prostu ten otwór, tak żeby szybciej to powietrze z cylindra zostało wtłoczone do lufy.
Więc coś takiego należy wykonać. Słuchajcie, gdyby Wam się tutaj ten korek zepsuł, to właśnie w sklepie tym, o którym wcześniej powiedziałem, czyli Super Wiatrówki, widziałem ten korek za 15 zł. Trochę drogo, ale no cóż, jest to, można powiedzieć, jedyny sklep chyba w Polsce w tej chwili, który oferuje jakiekolwiek części do tego sprzętu. Można kupić osadę, można kupić, zdaje się, kolbę, sprężynę można kupić, plus jeszcze jakąś prowadnicę. Oczywiście tam z tego, co pisałem już z właścicielem sklepu, on także może Wam takie rzeczy wykonać na zlecenie dodatkowe, więc tutaj spokojnie możecie sobie, że tak powiem, trochę poszaleć z tą wiatrówką, nawet jak coś zepsujecie, to spokojnie można coś dorobić, spokojnie można coś dokupić. Słuchajcie, i trzecią taką dosyć kontrowersyjną sprawą jest to, że jeżeli poczytacie sobie fora, poglądacie filmy na YouTubie, bardzo dużo użytkowników tej wiatrówki, a raczej modelu 60, MP60, która tutaj nie ma tego gniazda na magazynek, tutaj proponuję coś takiego właśnie jak uszczelnianie tego dosyłacza za pomocą uszczelek od zapalniczki. I o ile w tym modelu 60 ma to sens, ponieważ tutaj nie ma, w modelu 60 nie ma tutaj tej dźwigni, która współpracuje właśnie nam z tym dosyłaczem, o tyle tutaj już w tym modelu zaczynają się problemy. Pierwsza sprawa jest taka właśnie, że tutaj jest ta dźwignia i ona ma tam taki ząb, nie wiem czy widzieliście na wcześniejszym filmie, który on tutaj współpracuje właśnie z najszerszą tutaj, najszerszym elementem, czyli tym tutaj, który widzicie właśnie, który wchodzi i zamyka ten port, tą lufę po prostu od drugiej strony, także to powietrze może tędy wejść i tutaj już się nie cofa, to powietrze nie powinno się cofać, no ale wiadomo, że jakaś część tutaj zawsze tego powietrza ucieknie, więc tutaj właśnie chodzi o to, aby za pomocą tych uszczelek od zapalniczki zablokować po prostu możliwość ucieczki tego powietrza. Jeżeli właśnie sobie zrobimy tutaj te uszczelki na tym dosyłaczu, to niestety te uszczelki będą skalpowane właśnie przez tą dźwignię, która tutaj widzicie, że teraz pracuje. Ja tą dźwignię sobie tutaj wypolerowałem w tym miejscu współpracy z tym dosyłaczem, ale podejrzewam, że no jednak te uszczelki będą po dupie dostawać i nie wiem, zobaczę. Jak będzie, zobaczymy, jak będzie strzelać po prostu wiatrówka. Jeżeli nie będę zadowolony z jej mocy, to może wykonam taką opcję, taki tuning delikatny, po prostu wybijamy wtedy sobie tutaj ten pin od wewnątrz, tutaj od tej strony wybijamy ten pin na zewnątrz i wyciągamy po prostu sobie tutaj tą całą, ten dosyłacz razem ze sprężyną i wtedy mamy właśnie dojście do tego, aby sobie naciąć po prostu tutaj ten element, który teraz widzicie w tym gnieździe magazynka, żeby, to jest najszerszy element, żeby go naciąć i na tym właśnie naciętym elemencie, żeby po prostu zrobić sobie to uszczelnienie. To uszczelnienie za pomocą właśnie tych zapalniczkowych o-ringów. No i to tyle. To tyle na temat tutaj tego elementu. Na chwilę obecną czekamy nadal na części. Mam nadzieję, że jak najszybciej one się tutaj pojawią, tak że będzie można to po prostu skręcić i zobaczyć, jak to po prostu strzela. Jeżeli materiał się podoba, oczywiście łapka do góry. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!